No troszkę to słabiutko w tym momencie. Jest taki, taki momencik, gdzieś tam okienko, gdzie to się otwiera, ale później to przygasa, także w tym momencie no nie odbieram, słyszę, że, że modulujesz. Nie wiem, czy ty mnie odbierasz w ogóle. No, w każdym bądź razie no nic, może to gdzieś tam za, za jakąś chwilkę troszkę się podniesie. Józiu, cześć Józiu, dzień dobry, oj, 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 kupę czasu, kupę czasu, odbieram bezsensowno, ale cię słyszę, Józiu, proszę.
Słuchaj, ja cię bardzo ładnie teraz odbieram. Przedtem pływała, a teraz stabilnie, także do siódemki dolatujesz. Pozdrawiam, Krzysiu, bardzo mi miło ciebie usłyszeć. Proszę, doleciało?
Józku, doleciało, doleciało, nawet gdzieś ta wskazówka się wychyliła troszeczkę. Ja ci powiem, te warunki są bardzo, bardzo niestabilne w tym momencie. Ja ci powiem, że w ogóle jestem mile zaskoczony, że ta propagacja się otworzyła na Polskę, bo tak jak mówię, przez bardzo, bardzo długo było to no kompletna ściana, nic, kompletnie nic tutaj ja nie słyszałem. No i akurat dzisiaj jest ten moment taki, widzisz, dobrze było zostawić radio odpalone, nasłuchiwać i, i w końcu coś tam powoli się otwiera. No ja myślę, że tak jest z biegiem, z biegiem czasu, jak te dni będą sobie tutaj galopowały do przodu, ta propagacja będzie nam się coraz bardziej otwierać. Choć powiem Ci, no, no w tym momencie, no fajnie, że cokolwiek słychać. Proszę, Józek.
Słuchaj, burze się nad Polską pojawiły. W tej chwili chyba burza jest za Warszawą, gdzieś koło Białegostoku i może są jakieś odbicia i dlatego cię tak dobrze nawet odbieram teraz, bo ostatnie dni to wiesz jak było. Cisza grobowa, a teraz bardzo ładnie cię odbieram. Nie wiem, czy nie chcę długo modulować, bo wiem, że to szybko może tego paść. Proszę.
No tak, Józiu, Józiu, tak jak mówisz, no ja ci powiem, ja tutaj przez, nie wiem, ostatnie miesiące to, to Polski w ogóle nie słyszałem. Jedyne jakieś tam kontakty, jakieś łączności to z drugim dywizjonem tam z chłopakami, później z Czesławem, Charlie Tango sto, sto, sto sześć z osiemnastego dywizjonu. To się słyszeliśmy bardzo, bardzo dobrze przez ostatnie miesiące, a w kierunku Polski kompletnie, kompletnie ściana. E, propagacja co prawda jest, jest bardzo dobra, ale nie w tym kierunku. E, no coś to powoli się zaczyna otwierać, przychodzi ten okres letni. No i podejrzewam, że tam za kilka dni to tutaj będziemy bombardować do siebie z raportami, tak jak to kiedyś było, dziewięć, dziewięć w plusie, Józku, proszę.
Słuchaj, tak jak mówisz, na pewno tak będzie, nie? Bo y, zawsze latem co dzień jakaś tam łączność jest, a w tym roku to mieliśmy co dzień praktycznie dużą wodę, nie? Ze Stanów chłop- chłopcy nadawali tu równo, także wiesz, było dobrze. Teraz się zrobiło tak chyba trzy tygodnie, co nic nie słychać, jest ogólna cisza. A Czesława to co dzień na zawołanie, także był tutaj, wychodził, zamykał skalę. Także